To już siódma edycja konkursu prezydenta Miasta Stołecznego Warszawy dla najlepszych prac dyplomowych na temat rozwoju Warszawy. Od dwa tysiące szesnastego roku zachęcamy młodych badaczy, aby włączali się do dialogu na temat tożsamości i rozwoju stolicy. Zarządzanie miastem i poprawa jakości życia mieszkanek i mieszkańców to wyzwanie, przed którym stoi każdy samorząd. Chcemy, by decyzje były podejmowane w oparciu o najbardziej aktualną wiedzę. Zdajemy sobie sprawę, że Warszawa to nie tylko miasto warszawianek i warszawiaków, ale stolica wszystkich Polek i Polaków. Właśnie dlatego rozszerzamy nabór i po raz pierwszy zapraszamy do zgłaszania prac młodych naukowców z całego kraju. Zgłaszać możecie prace, które zostały obronione w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Przyjmujemy opracowania z wszelkich dziedzin i dyscyplin naukowych. Pula nagród to prawie pięćdziesiąt tysięcy złotych. Co roku widzimy coraz większe zainteresowanie konkursem. Jesteśmy dumni, że konkurs zyskał już renomę i wpisał się na stałe w kalendarze uczelni wyższych. Jeżeli Warszawa jest w centrum Twoich zainteresowań lub wiedza zawarta w Twojej pracy może być wykorzystana dla rozwoju stolicy, to niezależnie od tego, gdzie obroniłeś lub obroniłaś pracę, serdecznie zapraszamy. Chcesz wziąć udział w kolejnej edycji nagrody? Wejdź na edukacja kropka u m kropka warszawa kropka p l, Nagroda Prezydenta i zgłoś swoją pracę. Zapraszamy.